Siema wszystkim. Następna sztolnia w Ciechanowicach. Nie jest wejście za ciekawe. W środku też jest nisko. To praktycznie, patrzcie. Sztolnia ogólnie jest nisko, Tomek. Słyszysz? Sztolnia ogólnie jest nisko. Trzeba, kurde, pracować na plecach. Idziemy. Pokażę wam, co się da pokazać. Jazda jest total. Patrzcie. Nie wyłączą latarki, tylko pójdę. Czy tam będzie wyżej? Nie wiem. Czy tam będzie wyżej? Film nie wejdzie za bardzo. Ale takie nagrywanie moje. Niestety. Fatalnie wygląda. Tomku? Tomek? Jeszcze kawałeczek. Powiem wam, jest fatalnie. Tomek? Ogólnie sztolna jest nisko, non stop na czterech. Tomku? Słyszysz mnie?
Tomek? Jest, jest cały czas nisko, Tomek.
Co?
Jest cały czas nisko.
To spadamy stąd.
No, nie ma co, ja dalej nie idę. Zajebiemy się tu.
Dobra, to dawaj.
Kurde, daj spokój, chłopie. Chłopie. Doszłem dotąd, a ty nie dasz rady. Znaczy, tu możesz tu podejść, jak już jesteś, no to podejdź.
Jeszcze raz.
Jak jesteś, to podejdź do tego miejsca. Ale non to pójdziesz na czterech pochylony.
I tam dalej jest to samo?
No jest to samo, jeszcze wężej chyba. Chodź zobacz, żeby nie było. Muszę się tu jakoś, nie wiem, wyco... na bok się cofnąć. Tam jest, nie wiem, jak chcesz, to możesz iść, ja nie idę, ja mam dosyć, chłopie. Patrz, co tam jest dalej. Tam mi wygląda, że jakiś coś jest zwężenie w ogóle. Przejdź tutaj. Zobacz, co tam jest. Chcesz tam iść?
No poszedłbym.
No to idź, ja tu poczekam. Bo nie mogę cię tu zostawiać samego. Idź, zobacz, ja tu będę czekał.
Bardzo.
No.
No to.
Ja ci powiem, że mu dosyć, kurde.
No to jeszcze coś nasrało.
No. Zwierzę pewno jakieś.
No.
Albo człowiek.
Nie, to jest zwierzę.
I co tam? Jeszcze jest wężej, nie?
Zabudowy. Znaczy obudowy. Ale to, ta kupa leży na samym środku.
Znaczy ja tam jak chcesz iść, ale ja, ja się nie piszę, ją po ostatnim <laughs> razie. Zresztą co będę mówił.
Co?
Nic, nic, okej. Superowo, co?
No. Mega.
Mega.
Ja mi się spodnie podwijały. Idę na kolanach. To jest na pod...
A. I w takie, jak to Tomka kanał się nazywa, miejsca nie wchodź. <laughs> Takie miejsca nie wchodź. Dobra, moi drodzy oglądacze, kończymy ten temat tutaj i powoli wychodzimy. Pozdro z tego miejsca, do następnego. Siema.